Witaj na kanale Magia Kosmosu, gdzie zgłębiamy tajemnice astrologii i duchowości. W dzisiejszym filmie opowiem o planecie miłości, Wenus, która zmienia znak i 31 lipca opuszcza znak Bliźniąt i przez najbliższe tygodnie będzie przemierzać znak Raka. Powiem o znaczeniu Wenus w horoskopie urodzeniowym, różnicach w jej interpretacji z uwagi na płeć, o tym, jak zmienia się jej energia w znaku Raka, a także o tym, na co warto zwrócić uwagę w tym okresie. Jeśli jest to dla Ciebie interesujące, zostań proszę i posłuchaj. W astrologii Wenus symbolizuje wszystko, co przyciąga, zachwyca i zbliża. To planeta miłości, zmysłowości, przyjemności, ale także naszych wartości, potrzeb emocjonalnych i estetyki. Mówi o tym, czego pragniemy w relacjach, co uważamy za piękne, co nas przyciąga, a także o tym, jak sami przyciągamy innych. Wenus porusza się po zodiaku stosunkowo szybko. Pozostaje bowiem w jednym znaku przez 3-4 tygodnie, choć oczywiście podczas retrogradacji może zatrzymać się, zatrzymuje się na dłużej w jednym znaku. Przez cały zodiak przechodzi w 225 dni. To znaczy, że co kilka tygodni zmienia się energia planety miłości i relacji na poziomie zbiorowym i każda z tych odsłon wnosi inne kolory. 31 lipca Wenus opuści znak Bliźniąt, gdzie królowała lekkość, flirt, komunikacja i wejdzie do znaku Raka, a to oznacza czas czułości, wspomnień i powrotu do serca. Zanim powiem więcej o Wenus w znaku Raka, słów kilka o tym, co pokazuje położenie Wenus w naszym horoskopie urodzeniowym. Według astrologii tradycyjnej Wenus u kobiet i mężczyzn jest nieco inaczej interpretowana i na to warto zwrócić uwagę. Na przykład w horoskopach kobiet Wenus pokazuje, jak wyrażamy swoją kobiecość, jak pragniemy kochać i być kochane, co nam sprawia przyjemność i czego szukamy w bliskości. Mówi o naszym magnetyzmie, sposobie, w jaki przyciągamy innych. U mężczyzn za to Wenus pokazuje, jaki typ kobiecej energii mężczyznę przyciąga, jakie cechy w partnerce są dla niego pociągające, co uznaje za piękne, zmysłowe, godne zachwytu. To niejako jego wewnętrzny ideał kobiecości. W interpretacji nowoczesnej, niezależnie od płci, Wenus mówi po prostu o naszej zmysłowej, kochającej stronie. Gdy Wenus, planeta miłości, przyjemności i relacji, wchodzi do znaku Raka, świat nabiera pastelowych barw. Staje się bardziej intymny, miękki, skupiony na tym, co bliskie, znajome i głęboko poruszające. Rak to bowiem znak uczuć, domu, rodziny, pamięci, naszych korzeni. A Wenus, zanurzona w tej wodnej energii, pragnie otulenia, zaufania, więzi, które nie przemijają.
Wenus w Raku to energia troskliwej opiekunki, wiernej partnerki, duszy, która pamięta każde słowo, spojrzenie i gest. Pragnie bliskości, bezpieczeństwa i poczucia przynależności. Potrafi poświęcić wiele dla tych, których kocha, ale równie mocno potrzebuje czułości, stałości i potwierdzenia, że jest ważna. Uwielbia gotować, pielęgnować, wspierać, ale też czasem chowa się w skorupie, gdy czuje się zraniona. Kiedy Wenus przebywa w Raku, to często jest czas wspomnień i powrotów do dzieciństwa, do pierwszej miłości, do rodzinnych fotografii. Między 31 lipca a 25 sierpnia 2025 roku, kiedy Wenus będzie w znaku Raka, serce kieruje się ku temu, co znajome, miękkie, bezpieczne. Możemy tęsknić za domem, za dzieciństwem, za bliskimi, potrzebować więcej czułości, delikatności i spokoju w relacjach. Zwracać się ku rodzinie, tworzyć głębsze więzi, dbać o rytuały codzienności, zamykać stare emocjonalne rany poprzez rozmowy, wybaczenie czy wzruszenie. Chronić swoje serce i odcinać się od związków, które są chłodne lub powierzchowne. To zatem idealny czas na stworzenie sobie przytulnej przestrzeni, ugotowanie czegoś z miłością, spędzenie czasu z rodziną. Ale uwaga, Wenus w Raku często jest nadwrażliwa, łatwo ją zranić. Nadinterpretuje słowa i zamyka się w sobie. W czasie, kiedy Wenus przebywa w Raku, bądź łagodna, łagodny, zarówno wobec siebie, jak i innych. Wenus w Raku przypomina, że miłość to nie tylko płomień, to też ogień w kominku, który pali się długo i wiernie. A ty wiesz, gdzie masz swoją Wenus w horoskopie urodzeniowym? To właśnie ona pokazuje, jak kochasz, czego potrzebujesz miłości, co ci sprawia przyjemność. Dziękuję za uwagę i życzę pięknego czasu.